Witam was w pierwszym odcinku poradniku takim na zrobienie dobrej wyrzutni TNT. Bardzo przydatne na serwerach z gildiami. Dobra, a więc zaczynajmy. Pierwsza wyrzutnia to jest, ja wiem, bardzo mocny ma rozrzut, można powiedzieć. No jak widzicie tutaj zniszczenia ma bardzo dobre. No to zobaczmy, jak to wszystko wygląda. No jak widzicie, jest dosyć dobra. Na końcu będzie oczywiście, jak to zbudować. Dobra, kolejna mała. Jak chce się wysadzić taką pojedynczą rzecz, nie za dużą. Żeby tu nie potrzeba na nią TNT dużo. No, ta trochę gorsza jest od wszystkich. No i ta, no, ta też jest bardzo dobra. Zresztą sami zobaczycie i ocenicie. No, można nawet powiedzieć, że jest trochę lepsza niż tamta. Dobra, a teraz pokażę wam, jak to się buduje. Więc tak, robimy tą pierwszą, największą. No, pokazuję. Zbytnio nie ma z tym problemu. I to możecie sobie regulować wielkość, czy chcecie, żeby była duża, czy mała. Nie wiem, to już jest wasz wybór. No i oczywiście TNT leci w środek. Tu dajcie redstone. Tu pochodnie albo dźwignię, jak wolicie. No i tu zapalacie pochodnią. I zaraz zobaczymy, czy wszystko ładnie działa. Ło. No jak widzicie, działa. Ta jest trochę większa niż tamta, ale to, jak mówiłem, możecie sobie zregulować. Dobra, teraz ta mniejsza. Z mniejszą też nie ma. No jest najłatwiejsza zresztą. Dobra. To zrobimy na 2. Zobaczmy. Działa. A jak widzicie, działa. Dobra. Teraz ta trzecia. Ona jest na 3. Dobrze.
Tu nie powiem, o, zrobiłem. No i tutaj też możecie sobie wielkość regulować. A z tym zbytnio problemów. Możecie się liczyć z tym, że będzie większy rozrzut albo bardziej do góry będzie schodzić. Dobra, zobaczmy, czy wszystko ładnie działa. Oj, nie zdążę, będzie zapalić, albo zdążę. O! No i widzicie, działa. Coś takiego. O. Trochę się skrzynia. No dobra, to dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnym odcinku.